Mamy bardzo precyzyjnie określone wskazania i przeciwwskazania do stosowania leczenia implantologicznego czy implantoprotetycznego. Przykładowo możemy powiedzieć o przeciwwskazaniach, bo jeżeli dentysta się nie podejmuje, czy stomatolog, czy chirurg stomatolog nie podejmuje się leczenia implantologicznego, czyli stosuje określone standardy, a więc względne lub bezwzględne przeciwwskazania do implantacji. I tutaj możemy wymienić świeży zawał serca, świeży udar do 6 miesięcy, a nawet do roku. Dalej zmiany w obrębie błony śluzowej, zmiany o charakterze leukoplaki, czyli to są stany, które są klasyfikowane do stanów przednowotworowych. Dalej białaczki, przeszczepienia szpiku, silna immunosupresja, AIDS nie jest przeciwwskazaniem, przepraszam, HIV, samo zakażenie wirusem HIV nie jest przeciwwskazaniem, ale uzyskanie przez pacjenta nabycie immunodeficjencji to już jest przeciwwskazanie. Dalej chemioterapia, leczenie bisfosfonianami u pacjenci, którzy na przykład leczą przerzuty do kości raka prostaty u mężczyzn i to jest przeciwwskazanie do leczenia implantologicznego. Natomiast oczywiście pojawia się coraz szersza grupa pacjentów, u których możemy takie leczenie zaproponować, to leczenie zaproponować, chociażby pacjenci, którzy uzyskują immunosupresję po przeszczepieniu autologicznym nerki. U tych pacjentów leczenie implantologiczne nie jest bezwzględnym przeciwwskazaniem, natomiast warunkiem jest bardzo dobra higiena jamy ustnej i dobry stan jakościowy i ilościowy tkanki kostnej. Natomiast oczywiście każdy pacjent musi być indywidualnie oceniony, każdy pacjent musi mieć zrobione badanie tomograficzne kości, po to, żeby ocenić, czy nie mamy osteopenii, osteoporozy. Bardzo czasami trudno jest wykonać instalację implantów, czy takie leczenie zaproponować kobietom w wieku okołomenopauzalnym z uwagi na bardzo pogarszający się stan tkanki kostnej. Dlatego dopasowujemy również liczbę implantów i pewne rozwiązania protetyczne do stanu tkanki kostnej. Każdy pacjent jest inny, mimo że mamy standardy, że mamy przeciwwskazania względne i bezwzględne, do każdego pacjenta musimy podejść indywidualnie.